pięć minut do zdrowia na piątkę to podcast, w którym jako trener specjalizujący się w pracy z osobami po kontuzjach dostarczam najważniejsze informacje dotyczące rehabilitacji i ćwiczeń. W ciągu zaledwie pięciu minut dowiesz się, jak radzić sobie z bólem, urazami i problemami zdrowotnymi, aby wrócić do pełnej sprawności. Zaczynajmy! Jeśli kiedykolwiek twoja kostka wygięła się w naturalny sposób podczas gry w piłkę, biegania czy spacerowania, ten odcinek jest dla ciebie, więc zachęcam cię do jego odsłuchania. Jeśli twoja kostka ma różną ruchomość pomiędzy lewą a prawą stroną, czy br- czujesz, że brakuje ci w niej siły, albo przy każdym spacerze po nierównej podłożu ona cię boli, czy po dłuższym spacerze, pokażę ci w tym odcinku, jak przejść z tego etapu do momentu, kiedy będziesz mógł chodzić sobie swobodnie, biegać i robić to, do czego twoje ciało jest stworzone, czyli korzystać pełnią z życia. Twoim największym problemem jest to, że prawdopodobnie po skręconej kostce albo nie zrobiłeś nic, albo poszedłeś na S O R, tam ci dali ortezę, przytrzymali cię tej ortezie bardzo, bardzo długo i wszystkie mięśnie, wszystko dookoła, które jest w kostce, zaczęło sobie zanikać i zostawia ci dość słabą siłowo i mobilnościową kostkę. Więc musimy to w jakiś sposób rozwiązać, a to, jak będziemy pracować, zależy od tego, czy coś wyszło na rentgenie i na całej reszcie. Bo jeżeli nie wyszło nic, delikatnie się ponaciągały więzadła, ortopeda mówi, że jest ok i za jakiś czas będzie spoko, dwa, trzy tygodnie, no to my jako trenerzy możemy tutaj śmiało wchodzić i pomagać ci wrócić szybciej do pełnej sprawności. Więc co zrobić w tym przypadku? Mm, zacznij sobie od swobodnych ruchów kostką, kręcenia tak zwanych kółeczek, przód, tył, odzyskiwanie ruchomości. Nie chcę, żeby cię bardzo bolało przy tym, lekki dyskomfort i to będzie jak najbardziej ok. Do tego dołóż sobie proste ćwiczenia na palcach, wstępów łydki, na skrzynce, czy na schodku, czy cokolwiek innego, czy pospaceruj chwilę na palcach, jakbyś chodził na obcasach. E, możliwości jest multum, chodź sobie na krawędziach stóp i tak dalej, i tak dalej, żeby odzyskiwać ten zakres, budować tą siłę i to jest początek, na czym chcesz się skupić. Potem będziemy potrzebować ćwiczeń bardziej skocznościowych, gdzie będziemy skakać w różnych kierunkach, na różnych płaszczyznach, żeby budować tą siłę tak zwaną szybkościową i żebyś był przygotowany na to, co twoje życie przygotuje twojej kostce i całej reszcie. Więc w to bym się skupił. Ile tego, jak, kiedy i tak dalej. Od jeden do trzech razy w tygodniu taki mocniejszy trening. Na samym początku możesz to robić nawet dwa, trzy razy dziennie, jeżeli chodzi o te kręcenia kółkami i tak dalej. Jeżeli po treningu będzie cię boleć mocniej, to znaczy, że zrobiłeś coś za mocno i musisz troszkę spowolnić to wszystko i dać sobie więcej czasu, ponieważ twoje ciało daje ci sygnał, że tego potrzebuje.
I po prostu posłuchaj go, bo ono chce dla ciebie dobrze, ono chce żyć, więc na tym bym się skupił. Jeżeli chodzi o to, jak ja pracuję z takimi osobami, na przykładzie kilku moich podopiecznych, Zuza, która ma hipermobilność, czyli ma nadmierną mobilność stawów, bardzo często kręciła te kostki i zaczęliśmy właśnie sobie od pracy statycznej w danych końcowych pozycjach, żeby zbudować siłę w, w tych końcowych zakresach, co daje fajne przełożenie na aktualne, bo ona potrafiła iść, iść i nagle kostka jej uciekała, wyginała się w trzy strony i nie skręcała jej, ale ją bolała z racji tego, że e, więzadła, które tam były, zostały delikatnie ponaciągane. Więc budowaliśmy najpierw sobie trochę siły, już skakaliśmy sobie od razu oczywiście, bo nie było to skręcenie, tylko to była bardziej brak siły, brak stabilności w tych końcowych zakresach, więc tymi wszystkimi rzeczami można sobie działać w tym przypadku. Jeżeli skręciłeś kostkę podczas gry w piłkę, e, przy okazji jak jesteś piłkarzem, takich podopiecznych też mam, e, to twoje kostki zazwyczaj pozostawiają wiele do życzenia, jeżeli chodzi o zakres ruchu, więc nad tym zakresem ruchu wypadałoby popracować, dodać też im siły. I tak samo trzeba iść w skoczność. I tak pracuję z każdym podopiecznym, wygląda to bardzo podobnie. Z jednymi pracuję szybciej skocznościowo, z innymi wolniej. Wszystko zależy od tego, w jakim etapie jest i gdzie się znajduje i jakie są zalecenia lekarza. Ale ogólnie z kostkami jest tak i z całym ciałem, że im dłuższe nieuruchomienie, tym gorzej dla tego stawu, mięśnia i tak dalej. Więc jeżeli tylko fizjologia i lekarze pozwalają, to trzeba od razu działać i tym bym się kierował. Więc podsumowując to wszystko, co tu zostało powiedziane, zacznij od spokojnego ruchu, wykonuj go sporo i powolutku staraj się utrudniać życie swojej kostce, wrzucaj ją na coraz mocniejsze obciążenia, coraz trudniejsze rzeczy i to będzie sobie powoli szło do przodu. Jeżeli ortopeda powiedział ci inaczej, bo coś uszkodziło się mocniej, albo trzeba włożyć kostkę w gips, bo coś się połamało tam, no to jakby to jest inna para kaloszy. Mówię o przypadku, gdzie wszystko jest ok, ortopeda powiedział, że ortezę możesz sobie nosić, bądź nie nosić, albo zazwyczaj każą ją nosić. Jeżeli ortopeda trochę kuma w ruch, to powie noś ją w razie jakichś dłuższych spacerów i tak dalej, na razie na co dzień jej nie noś, bo kostka tego potrzebuje. Im dłużej coś jest unieruchomione, tym gorzej dla tego stawu i całego organizmu. Więc ruszajmy się, bawmy się tym ruchem i myślę, że te wszystkie informacje pomogą Ci szybko wrócić do pełnej sprawności. Jeżeli nie wiesz, jak wrócić do pełnej sprawności po urazie kostki, skręceniach i tak dalej, to śmiało napisz do mnie wiadomość na Instagramie, czy napisz po prostu maila. To tyle ode mnie, widzimy się w następnym odcinku.